To był mega dziwny dzień. Od rana, od pierwszego odcinka problemy z przerywającym silnikiem, później już nie przerywał, tylko po prostu chodził na trzy cylindry. Na szczęście serwis to naprawił, później druga pętla taka powiedzmy w miarę dobra w naszym wykonaniu. I wyjeżdżając z serwisu przestało nam działać turbo, zawiesił się czujnik. No i w sumie zrezygnowałem już jakby z tego, cały czas akcja jakby na dojazdówce, reanimacji tego i tak dalej, nic nie pomagało. Po czym stanąłem na starcie, włączyłem procedurę i nagle auto odjechało i miało pełną moc. I tak byłem na to nieprzygotowany, bo myślałem, że pojedziemy 50 na godzinę, jeszcze prosiliśmy, żeby Grześka puścili za nami 2 minuty, bo byłem pewien, no, auto miało, nie wiem, 80 koni, że z tej dekoncentracji tego wszystkiego złapaliśmy kapcia. Kierownica tak, znaczy jechaliśmy 10 km na kapciu, minuta 20 straty, teraz na ostatnim odcinku krzywo kierownica, więc bałem się, żeby się nic nie urwało, bo na pewno coś jest krzywe. No mega ciężki to był weekend. Wczoraj też dwie awarie, między innymi dyferencjał na ostatnim odcinku. Jakby miał być to nasz rajd, a w zupełności nie wyszedł. Ale dobrze, że jesteśmy tutaj na trzecim miejscu, no bo to jednak zawsze trzecie miejsce, ciężko wywalczone i z tego się cieszę, bo mogłoby nas tu nie być.